Na naszej strunowej ściance Koło Konserwacji i Restauracji Dzieł Sztuki Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. E, Witam Was serdecznie. Powiedzcie mi, z jakim projektem tutaj dzisiaj do nas e, przyjechaliście? Czym nas chcecie tu zaskoczyć?
Chcemy opowiedzieć dzisiaj o sto trzydziestych urodzinach astrografu Henry'ego Drapera, którego mieliśmy zaszczyt konserwować wysiłkiem Koła Naukowego i studentów konserwacji dzieł sztuki, ale też studentów astronomii U M K. No, udało nam się stworzyć taki wspólny projekt renowacji tego wspaniałego instrumentu.
Jakieś największe wyzwania podczas projektu?
O, sprostanie niesamowitemu e, takiemu napięciu związanemu z tym, że jest to instrument absolutnie wyjątkowy. Trafił do Polski krótko po wojnie e, i był pierwszym instrumentem badawczym w obserwatorium Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu e, i tworzył w zasadzie toruńską astronomię. Był jednym e, bodajże z trzech czy czterech instrumentów tego typu w ogóle na świecie e, i pionierskim, jeżeli chodzi w ogóle o historię nauki. Więc to, że mamy takie urządzenie w Polsce i to jeszcze na naszym uniwersytecie, jest po prostu wyróżniające. Więc ten projekt był absolutnie konieczny, żeby zorganizować tak drobiazgowe działania i móc właśnie odtworzyć urządzenie w jego oryginalnych wszystkich blaskach i odwrócić całą patynę czasu, która po prostu przez te pokolenia pracujące nad nim tam została po prostu na, nałożona, nawarstwiła się. Także to jest absolutnie bardzo złożone, złożony proces, koordynacja pracy sześćdziesięciu osób, współpraca z czterema różnymi instytucjami, dwa wydziały, fundacja, także zainteresowanie mediów, które się pojawiło i zupełnie przeszło nasze oczekiwania i, i porozumienie się tutaj z członkami różnych specjalizacji z zakresu konserwacji. Później jeszcze zorganizowanie w zasadzie konferencji, która była połączona z otwarciem całej wystawy, która pojawiła się wokół tego, tego projektu. Związało się to również z remonta, remontem pawilonu, ale w ogóle wydaje mi się, że to był jeden z takich pierwszych projektów, gdzie sztuka i nauka zbliżyły się po to, żeby pokazać, że można być dumnym z tego dziedzictwa, które tak często było w naszym kraju odbierane i które, które, o które dopiero uczymy się dbać. Więc uważam, że to jest fascynująca przygoda i tutaj bez, bez koła naukowego by się to po prostu nie, nie odbyło.
Właśnie mówisz o dumie z dziedzictwa. Jakie to uczucie pracować nad takim przedmiotem jednak? To jest coś super ważnego.
Myślę, że to była dla nas taka dosyć nietypowa, nietypowa okazja pracować przy tak, tak ważnym obiekcie. Na co dzień nie zdarzają nam się tak ważne obiekty. Też nie mamy możliwości pracy wyczerpująco podczas przy obiektach metalowych.
zabytkach techniki. Są to takie dosyć nietypowe, nietypowe przedmioty, z którymi na co dzień nie mamy do czynienia.
Co pokażecie dzisiaj podczas swojej prezentacji? Że przygotowaliście film, jakąś planszę, prezentację czy coś innego?
No to jest w zasadzie cały projekt z lotu ptaka i elementy chronologiczne i...
Tak, nasza prezentacja jest podzielona na trzy części, dlatego przyjechała nas tutaj trójka. Nasz astronom nadworny opowiada o historii astrografu, ja opowiadam o konserwacji, a Weronika opowiada na temat tradycji, o efektach pracy, która, którymi było właśnie podtrzymanie tej tradycji, pokazanie, że można, że można, można zmobilizować grupę, że można być dumnym z tego, co się ma. Niekoniecznie wszyscy muszą dążyć do tego, żeby tworzyć jakieś nowe sprzęty, że czasem warto jest się zatrzymać i spojrzeć, co niszczeje na naszych oczach. No i to był taki prawdziwy studencki projekt naukowy, gdzie jako wolontariusze własnymi siłami po godzinach po prostu udało nam się coś uratować.
No, brzmi naprawdę imponująco. To życzę Wam jak najwięcej takich projektów, na działania na tak ważnych przedmiotach. No i w takim razie trzymamy kciuki za dzisiaj. Dzięki.
Szanowni Państwo, nazywam się Szymon Żywica, jestem studentem astronomii w Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu i razem z Paulą Śwituszak oraz Weroniką Machowicz-Musiał z reprezentującymi Koło Naukowe Studentów Konserwacji i Restauracji Dzieł Sztuki chcemy opowiedzieć Państwu o wyjątkowym projekcie unikatowego instrumentu badawczego, jakim jest astrograf Drapera. Astronomia potrzebowała narzędzi i metod badawczych, aby ze sztuki obserwacji ciał niebieskich przekształcić się w naukę ścisłą. Trzy przełomowe osiągnięcia nauki i techniki, teleskop, aparat fotograficzny i spektrograf, znajdują wyrafinowaną kulminację w astrografie Drapera. Instrument ten, składający się z podstawy, montażu oraz tuby wraz z obiektywem i pryzmatem obiektywowym, wykonane zostały w warsztacie Alvan Clark and Sons, amerykańskiego wytwórcy największych teleskopów dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Zastosowany w teleskopie tak zwany obiektyw Petzvala to ośmiocalowy portretowy obiektyw fotograficzny, wyprodukowany przez najstarszą europejską firmę optyczną. Na obiektywie zamontowany jest pryzmat obiektywowy, który rozszczepiał światło każdej z gwiazd znajdujących się w polu widzenia instrumentu w wąską tęczę, czyli widmo. To w widmie zapisane są wszystkie najważniejsze cechy fizyczne gwiazdy, jej temperatura i skład chemiczny. Nasz pryzmat obiektywowy to jedno z pierwszych takich urządzeń na świecie. Przy jednym naświetleniu pojedynczej szklanej płytki można było zrobić zdjęcia setek, a nawet tysięcy gwiazd. Obserwacje wykonane tym instrumentem, zredukowane i opisane wielkim wysiłkiem grupy badawczej profesora Pickeringa i Annie Jump Cannon, doprowadziły do powstania pierwszego gwiazdowego atlasu astrofizycznego, katalogu Drapera. Wprowadzona tam klasyfikacja to podstawowe narzędzie astrofizyki.
Stosowany do dzisiaj. W tej jednej wielotomowej publikacji ludzkość posiadła portret zbiorowy trzystu pięćdziesięciu tysięcy gwiazd. Na podstawie zebranych przy pomocy astrografu Drapera danych powstał diagram H R, który dla astronomów ma znaczenie takie, jak układ okresowy pierwiastków chemicznych dla chemików. Umożliwia on zrozumienie cyklu życia gwiazd. Po wojnie, kiedy w Toruniu powstawał uniwersytet, a w Polsce sprzęt badawczy nie był dostępny, profesor Dziewulski i profesor Iwanowska podjęli ogromny trud stworzenia od podstaw obserwatorium astronomicznego godnego patrona naszej uczelni. W geście naukowej solidarności profesor Harlow Shapley, dyrektor Harvard College Observatory, w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku podarował naszemu obserwatorium astrograf Drapera. Ostatnie obserwacje wykonane zostały astrografem w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Przez trzy kolejne dek- dekady astrograf, chociaż traktowany przez społeczność naukowców z należnym mu szacunkiem, nigdy nie miał zapro-, zapewnionej profesjonalnej opieki konserwatorskiej. Wiele lat cierpliwie czekał na szczególnie sprzyjającą konfigurację gwiazd.
W tym miejscu historii astrografu pojawiło się koło studentów konserwacji dzieł sztuki, którego jedenastu członków jednogłośnie uznało, że to przede wszystkim my nie możemy dopuścić, aby obiekt zabytkowy tej rangi, i to na naszym uniwersytecie, pozostawał w tak opłakanym stanie. Stworzyliśmy prawdziwie studencki projekt naukowy. Od czasu przybycia astrografu do Torunia w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku był on kilkukrotnie pokrywany warstwami różnego rodzaju farb i choć z naszej perspektywy odbieramy je dziś jako nieestetyczne, to należy pamiętać, że w momencie ich wykonywania były to często jedyne dostępne materiały, a każda kolejna warstwa była nakładana w trosce o zabezpieczenie powierzchni metalu przed wilgocią i korozją. W ten sposób naukowcy chronili swój cenny instrument. Konserwacja astrografu od dawna marzyła się osobom pracującym w Centrum Astronomii U M K oraz Fundacji Aleksandra Jabłońskiego, instytucji zajmującej się popularyzacją nauki i organizacją zwiedzania obserwatorium. Dlatego, gdy jako koło wykazaliśmy się inicjatywą, czyli grupą zadeklarowanych osób pod kierunkiem doktor Aliny Tomaszewskiej-Szewczyk z Pracowni Konserwacji Zabytków Metalowych U M K, bardzo szybko znalazły się środki na zakup materiałów potrzebnych do naszej pracy. Ze względu na skalę i złożoność przedsięwzięcia zaangażowanych w projekt było ponad sześćdziesiąt osób. Zmobilizowane zostały wszystkie specjalności na naszym kierunku. Studenci w ramach zajęć w pracowni metalu zajmowali się drobniejszymi częściami astrografu, natomiast członkowie koła odpowiedzialni byli za konserwację najcenniejszych i bardziej wymagających elementów, w ramach wolontariatu poświęcając na pracę swój wolny czas. Jak widać na prezentowanym slajdzie, sama praca z obiektem to tylko ułamek czasu przeznaczonego na realizację projektu. Wraz z konserwacją wykonane zostały również badania materiałoznawcze, powstał projekt konserwatorski, dokumentacja fotograficzna oraz dokumentacja konserwatorska z przeprowadzonych prac. Poza tym kolejne etapy, takie jak transport czy montaż przy obiekcie o takich gabarytach, były również ogromnym przedsięwzięciem logistycznym.
To, z czym mieliśmy do czynienia w pracowni, to przede wszystkim pokaźna ilość różnego rodzaju stalowych bądź żeliwnych elementów astrografu, a także wykonane z miedzi, mosiądzu i szkła obiektyw czy pryzmat. Niektóre z elementów są wykonane z różnych stopów metali, a każdy z nich wymagał doboru innego rodzaju narzędzi i odczynników. W dużym skrócie naszą pracę można podzielić na cztery podstawowe kroki. Pierwszy to rozkręcenie wszystkich elementów, następnie oczyszczenie każdego z nich z warstwy malarskiej oraz nawarstwień korozyjnych, tak aby w kolejnym kroku móc w pełni pokryć powierzchnię środkami opóźniającymi utlenianie metalu. Ostatnim etapem było nałożenie warstwy bezbarwnego lakieru lub farby, chroniącej wcześniejsze powłoki przed uszkodzeniami mechanicznymi. Pod okiem pani profesor Tomaszewskiej-Szewczyk z tą samą dokładnością pracom poddane zostały wszystkie elementy astrografu, nawet te niepozorne jak śruby, obciążniki czy widoczna tu delikatna drewniana kaseta na szklaną płytkę. A oto efekt naszej pracy już w całej okazałości.
Projekt naszego koła zaowocował nie tylko przeprowadzeniem pełnej konserwacji astrografu Drapera, ale niósł za sobą także szereg działań i wydarzeń zainicjowanych przedsięwzięciem prezentowanych przedsięwzięciem. Przede wszystkim odnowiony został pawilon astrografu. We wnętrzu przygotowano wystawę historyczną opowiadającą o początkach toruńskiego obserwatorium oraz o odkryciach dokonanych na astrografie Drapera przez zespół Edwarda Pickeringa. Zwieńczeniem projektu była uroczystość, która odbyła się czwartego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wydarzeniu temu towarzyszyła kilkugodzinna sesja naukowa, która umożliwiła spotkanie się kilku pokoleniom środowiska akademickiego, a pierwszym studentom toruńskiej uczelni pozwoliła zobaczyć, że narzędzia ich pracy i świat, który wtedy zaczynali tworzyć, są wciąż dla nas ważne. Nasz projekt stał się dowodem na to, że młodzi odczuwają potrzebę pielęgnowania i podtrzymywania tradycji, troski o kulturę intelektualną, której materialnym symbolem są zabytki techniki, choćby takie jak astrograf Drapera. Informacją o projekcie udało nam się podzielić także na konferencji astronomicznej, podczas której studenci astronomii z całej Polski mogli dowiedzieć się więcej o procesie konserwacji zabytków techniki. Dzięki licznym pytaniom z sali wiemy, że nasz referat zaszczepił w publiczności ideę opieki nad zabytkowym instrumentarium i mamy nadzieję, że za naszym przykładem podążą kolejne ośrodki naukowe. Wyniki badań przeprowadzonych w ramach projektu oraz przebieg procesu konserwacji staną się ogólnodostępne dzięki artykułom naukowym, które są już na etapie publikacji. Przystępując do projektu nie spodziewaliśmy się, że nabierze on aż tak wielkiego rozgłosu. Mówiły o nas liczne media lokalne, w internecie pojawiło się ogromne zainteresowanie i entuzjazm ze strony środowisk związanych z astronomią. Udało nam się wzbudzić zainteresowanie astrografem, a jego historia miała okazję ponownie wybrzmieć i dzięki nowemu medium dotrzeć do jeszcze szerszego grona odbiorców. Dzięki naszej pracy tysiące osób odwiedzających rocznie obserwatorium będzie mogło zobaczyć astrograf w jego oryginalnej formie. Udało nam się stworzyć niezwykły, międzypokoleniowy projekt i dokonać niesamowitej mobilizacji ponad sześćdziesięciu osób, co zaowocowało interdyscyplinarną współpracą i powstaniem pięknego pomnika pamięci osób, które po drugiej wojnie światowej tworzyły podwaliny toruńskiej astronomii. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę.